Witaj w tym materiale, w którym zwrócę Ci uwagę na możliwości, które zapewnia ta obudowa, która stanowi taką pewną formę przejściówki, aby dawny, stary dysk z komputera, z laptopa typu H D D, z laptopa, by móc go wykorzystać jako po prostu dysk, który będziemy podłączali poprzez kabel U S B do innego, nowszego laptopa czy innego komputera, do wielu innych zastosowań. To jest możliwe, wystarczy zaopatrzyć się właśnie w takie, taką przejściówkę, czyli to jest ta obudowa, e, która oczywiście jest dopasowana do dysku SATA dwa przecinek pięć, więc musisz sprawdzić, jaki ty posiadasz swój stary dysk w laptopie. Jeżeli to jest właśnie ten, to właśnie na taką obudowę możesz się zdecydować. To, co mi przyszło, gdy zdecydowałem się na taki zakup, to właśnie coś takiego. Ta góra, więc ja sobie już ją wyjąłem i podpiąłem do tego dy-, dy-, dysku, zobacz. Więc ukażę Ci, że to wygląda właśnie w taki sposób. A tu jest ta przejściówka, więc, e, odpowiednio pasują do siebie te wejścia. Mogę zrobić coś takiego. Ja też ukażę Ci, że, em, ten mój dysk by był poprawnie zamontowany w laptopie, to posiadał jeszcze taką sobie obudowę, e, metalową, e, która pozwalała na przypięcie tego dysku no, we właściwy sposób do laptopa, aby on tam nie latał. E, I tutaj to nie było potrzebne, więc zdecydowałem się na zdjęcie. Wystarczyło, że po prostu wykręciłem te boczne śrubki, no i udało mi się to zdjąć. E, I dzięki temu tak naprawdę bez problemu włożę sobie ten dysk do tej obudowy. Z tym dodatkowym elementem nie byłoby to możliwe. E, Jest też mały śrubokręcik, który otrzymałem także poprzez ten zakup. I takie dwie małe śrubki, które będzie też można później zamontować tutaj. E, Tutaj są dziureczki, aby również ten dysk nie latał w tej obudowie. Więc zobacz, postaram się już teraz włożyć ten dysk do tej obudowy. W odpowiedni sposób przyciskam delikatnie. No i teraz mogę wykorzystać te dwie śrubki. No i zdecydować się tutaj na przykręcenie.
Zaraz też będę mógł ukazać, czy taki dysk poprawnie zadziała, jeżeli go podłączę do nowego laptopa za pomocą kabela U S B. Kabel U S B też jest w zestawie. To też mogę powiedzieć, to też jest cenna informacja. O, tu widać, że nie jest idealnie spasowany, więc trzeba będzie troszkę skośnie, ale się uda. No dobrze, no to udało się to zrobić. Teraz to, co muszę wykonać, no to przede wszystkim podłączyć ten oto kabel U S B, więc go rozłączam. Jest on bardzo króciutki, no ale wystarczy. Tutaj jedna końcówka, a kolejną podłączę oczywiście do nowego laptopa i za chwilę ukażę Ci, czy ten dysk został poprawnie odczytany. Witaj już teraz na moim komputerze, więc to, na co się decyduję, czyli podłączam ten dysk już za pomocą kabla U S B do mojego nowego laptopa. No i będziemy mogli zobaczyć, czy ten dysk został poprawnie tutaj odczytany i czy będzie można z niego korzystać. Więc zobacz, doszło do poprawnej instalacji tego dysku, więc posiada on czterysta trzydzieści sześć giga, więc widzisz, że taki stary dysk, który pochodzi z Twojego dawnego laptopa, jesteś w stanie wykorzystać i może się on również dawniej przydać, czy do przechowywania pewnych ważnych plików, zdjęć, wideo czy innych dokumentów. Życzę Ci, aby wykorzystać takie, takie możliwości dawnych dysków. Już wiesz, jak należy to zrobić. Dodatkowo w opisie do tego filmu masz informację związaną z tym produktem, na który zwracałem uwagę, więc możesz wykorzystać te gotowe linki i dzięki temu łatwo, szybko zamówić taką właściwą obudowę, która pozwoli Ci uwzględnić możliwości dawnych dysków ze swoich starych laptopów. Do zobaczenia w kolejnych materiałach na tym kanale. Cześć!